Witam Was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Mówi Barbara Łukowiak z wszystko dla Ciebie kropka p l. Bardzo się cieszę, że zdecydowaliście się dzisiaj przyjść na nasze kolejne spotkanie, na nasze kolejne warsztaty. Powiem Wam, że będzie się naprawdę bardzo dużo działo. Przygot- według mnie przygotowałam naprawdę dobry materiał. Będziemy robić dwa ćwiczenia, bardzo, bardzo skuteczne ćwiczenia, także, no i będzie też troszeczkę teorii. <clears throat> Zajmie nam to, myślę, że z godzinę, może do półtorej godziny czasu. Włączę, na chwileczkę włączę wideo, żebym mogła się z Wami prawidłowo przywitać. Witam Was wszystkich. I słuchajcie, zanim zaczniemy, proponuję, żebyśmy zrobili bardzo takie króciutkie ćwiczenie, żebyśmy się poczuli tutaj wszyscy tu i teraz i bardziej tacy uziemieni, bardziej ugruntowani. Także siądźcie sobie wygodnie, możecie zamknąć oczy i robimy wdech nosem, długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. A teraz skup swoją uwagę na podstawie swojego kręgosłupa i pozwól, by Twoja aura się poszerzyła. Jeszcze bardziej poszerzyła. Jeszcze bardziej. I pozwól, by Twoja aura stała się tak duża, jak pomieszczenie, w którym jesteś. Nawet możesz poczuć końcówkami Twojej aury ściany pomieszczenia, w którym się znajdujesz, i oddychaj. Jeżeli chcesz, możesz pozwolić, by Twoja aura poszerzyła się jeszcze bardziej i jeszcze bardziej. I oddychaj. Dziękuję. Mhm. Dobra, słuchajcie, wyłączę teraz wideo. Dobrze. Pozwólcie, że tradycyjnie dla tych osób, ym, którzy mnie jeszcze nie znają, powiem parę słów na swój temat. Nazywam się Barbara Łukowiak, jestem trenerem rozwoju osobistego, coachem Quantum Energy Transformation, pisarką, autorką pro-, programu U S M, Urzeczywistnij Swoje Marzenia, czterdzieści dni do strojenia do źródła i do dobrostanu wszechświata.
Oraz jestem też właścicielką strony i redaktorką strony wszystko dla ciebie kropka p l. Jeżeli ym, chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na mój temat, bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszam Was na moją stronę wszystko dla ciebie kropka p l. Znajdziecie tam naprawdę bardzo dużo darmowej wiedzy, albo, ale bardzo cennej wiedzy, także dużo ćwiczeń, także bardzo Was zapraszam. Bardzo się cieszę, że ze mną dzisiaj tutaj jesteście i dzisiaj za chwilę dowiecie się całej prawdy na temat własnych przekonań. Tytuł dzisiejszego szkolenia to Jak Twoje fundamentalne, czyli rdzenne przekonania kształtują Twoje życiowe doświadczenia i co możesz z nimi zrobić. Tak jak powiedziałam, dzisiejsza konferencja będzie trwała około godziny, może do półtorej godziny i po zakończeniu prezentacji będzie pięć minut przerwy, a później spotykamy się dosłownie na piętnaście minut i będzie czas na zadawanie mi pytań. Teraz powiem Wam dokładnie, co będziemy dzisiaj robić. Z dzisiejszych warsztatów dowiecie się, jak nasze przekonania wpływają na realizację naszych marzeń i dlaczego jest tak bardzo istotnym skorygowanie tych przekonań, tych przekonań, przekonań, które nam nie służą. Dowiecie się też, czym są tak naprawdę nasze przekonania i w jaki sposób się one kształtują. Poznacie skutki błędnych przekonań w naszym życiu i dowiecie się, dlaczego w to, co wierzymy, inaczej mówiąc, jakie przekonania w sobie nosimy, determinuje to, czego doświadczamy w naszym życiu. Zademonstruję Ci dwie metody na skuteczną i łatwą zmianę fałszywych przekonań. Razem ze mną wykonacie dwa różne ćwiczenia bazujące na dwóch różnych metodach, dzięki którym pozbędziecie się dwóch negatywnych przekonań raz na zawsze. I odbędzie się to naprawdę w niemal błyskawiczny sposób. I na zakończenie mam też dla Was specjalną niespodziankę, ale o tym powiem Wam później. Zacznijmy od uświadomienia sobie pewnej prawdy. Nasza rzeczywistość jest taka, jakie są nasze przekonania na temat tego, jaka ona ma być. Czyli inaczej mówiąc, większość doświadczeń w naszym życiu ma swój początek w naszych przekonaniach. W jaki sposób się to dzieje?